Radia S K. Pana kolega Darek podał mi pański numer i y, ma do pana takie pytanie. Zaraz pana połączymy z radiem live.
Ale o co chodzi? Jeszcze raz, o co chodzi?
Ponieważ pana kolega <laughs> Darek wysłał panu, no, no nie wiem, pan Darek z Polic
Darek. No.
zadzwonił do pana, znaczy do nas, tu do radia i wysłał i kazał przekazać zaproszenie, zaproszenie do Energy dwa tysiące. Jeżeli pan nie wie, to zaraz panu powiem, że Energy dwa tysiące znajduje się w Przytkowicach, dwadzieścia kilometrów od Krakowa. Tak więc oficjalnie mówiąc, wygrał pan wejściówkę do Energy dwa tysiące. Za jakieś dziesięć sekund połączymy pana na linię live S K i będzie mógł pan pozdrowić wszystkich słuchaczy. Tak więc
A muszę?
jeżeli... <laughs> Pro... Proszę pana, mógłby pan, ale no, wejściówka się zmarnuje, tak więc bardzo bym prosił o pozdrowienie na linii, ponieważ to już jest zarezerwowane dla pana specjalnie.
Mam pozdrowić kogo?
Ma, ma pan pozdrowić pana Darka, bo tak się pan przedstawił, pan Darek, i podał, <laughs> i podał pana numer. Tak więc zaraz, jak powiem panu teraz, pozdrowi pan pana Darka i wszystkich słuchaczy Radio S K.
Dobra.
Uwaga, teraz jesteśmy na linii.
Pozdrawiam y, pana Darka i wszystkich słuchaczy Radio S K.
Tak więc dziękujemy. A oto pan Darek wysłał y, bodajże nauczycielowi W F u z jakiegoś tam gimnazjum i oto ten nauczyciel W F u wygrywa darmową wejściówkę do Energy dwa tysiące, proszę państwa. Wysyłajcie S M S na siedem dwa osiem dwa o treści Energy dwa tysiące. Może ty też wygrasz taką oto wejściówkę. Tak więc dziękujemy, do usłyszenia.